Dobra, nagrywamy to, let's do this.
Cytryna, więc tutaj bez żadnych wątpliwości proszę o zaznaczenie odpowiedzi B. Ostatecznie.
Proszę uprzejmie. Twierdzisz, że cytryna. Czas na przerwę. Po przerwie wracamy do milionerów. Bądźcie z nami koniecznie, proszę.
A! A, ła!
Moja pani, musimy bronić zamku Nesquik.
Otwórz wrota i wyślij rycerzy!
A!
Odżywcze płatki Nesquik.
Rzucam!
Wspaniałe dni zaczynają się o poranku.
Poczuj nawodnienie płynące z Żywiec Zdrój.
O jeden. Trzeba ich...
Nieskazitelnej wody z miejsca, w którym rządzi natura.
Mam Jackie, mam Jackie!
To się zaczyna, a kiedy kończy, dba o najdrobniejsze szczegóły i nad wszystkim czuwa.
Ała. No weźcie ją!
To ona tworzy wodę o zrównoważonej kompozycji minerałów i świeżym smaku.
Niech leci! Dobra!
Żywiec Zdrój, zrównoważona
Bibi najwięcej robi z tego.
Zdarza się, że dziąsła moich pacjentów są zaczerwienione, a podczas szczotkowania krwawią.
Yes!
Zęby zaczynają się chwiać.
Nawet nie próbuj.
Objawy te mogą zwiastować parodontozę. Wtedy polecam moim pacjentom do codziennej higieny.
Ja muszę was leczyć! You need healing!
Wzmacnia dziąsła i zapobiega ich krwawieniu oraz chroni przed parodontozą.
Nie mam.
Active Pasta
Ja muszę uzbierać pamkę na ten level.
spokojnie już od pierwszego dnia życia.
Ponieważ mam...
Lacalut Active. Mocne dziąsła i zęby. W euro w tym roku nie płacisz, gotówki nie tracisz.
O!
A pierwsza rata dopiero
Dobra! O.
600 zł taniej.
Ała, mamy remis! Mamy remis! Mamy remis! Remis, remis, remis! O!
I na euro.com.pl.
Nie lubię warzyw.
Yes!
Warzywa są pyszne.
Lecz się! Lecz się! Lecz! Bomb has... Yeah, easy, easy. Easy, easy, easy.
Przygotuj dania z warzyw ze 100% naturalnymi przyprawami Knorr, które twoja rodzina pokocha.
Jeszcze Jeszcze muszę... Dobra, jeszcze raz.
Knorr. Mała, wielka zmiana.
Z utensyliów zostawmy tylko to. Będzie się wolniej nalewało zupę, ale za to będzie więcej miejsca na blacie. Filozofowanie skończysz w IKEA, gdzie trwają właśnie promocje na kuchnię.
Dobra, jest.
IKEA. Kuchnie na każdy wymiar bez filozofowania.
<laughs> Dobre.
Dla tych, którzy nie lubią się ograniczać, gigabajty.
I do tego dać muzykę z tego Helltakera. A, nitę mam na karku, nitę mam na karku. Lecz.
LG V65G.
O! Penny! Fuck! Jeszcze...
Nie wiedziałem. Penny! Penny ze Star Powerem, uwaga!
W jednym miejscu. Oglądaj kiedy i jak chcesz, bo masz playera. Jak sobota to tylko do Lidla, do Lidla.
Mam Rozę!
Tam,
Yes!
tam. Jak sobota na zapas, kup więcej, kup więcej. Jak sobota to w Lidlu.
Ona ma Star Powera, ona ma tego. O! Mam miśka na karku. Ała, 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 ała.
8,45 za kilogram. Proszek do prania Persil 24,99 za 54 prania oraz kalafior 50% taniej 3,49 za sztukę.
Mam teraz problem, bo Penny to jest zło.
Bo to tania sobota w Lidlu.
Słońce ma niesamowitą moc. Sprawia, że liście herbaty stają się lepsze.
Muszę się pozbyć Tureta! Oła, ona użyła Star Powera na mnie. Fuck.
Orzeźwiający.
Tego, gadżetu. Fuck, nienawidzę gadżetu Penny.
Hot Wings? Hot Shots? A może Classic? W KFC to ty wybierasz. Nowy kubełek
Ała, znowu Penny!
w trzech wersjach. Każda za 9,95.
Jesus!
Sprawdź.
Jakiego jeden?
Używam Vinted, bo w ten sposób daję drugie życie ubraniom, których już nie noszę.
Czy właśnie...
To proste. Zrób zdjęcie i sprzedawaj bez opłat tysiącom ludzi, którzy już korzystają z apki. Pobierz apkę Vinted.
Oszczędzaj połowę w Biedronce. Tylko do soboty.
No tylko, że oni...
Koncentrat do 7,99 przy zakupie dwóch opakowań.
O! A!
Wszystkie produkty Tarczyński.
Remis! Trzymać na remis! Trzymać na remis!
Doskonałe produkty w niewiarygodnych
Trzymać na remis! Trzymać na remis! GG! Kto dostaje Star Playera? Trolle. Dobra, jeszcze raz, bo ja muszę wygrać jeden mecz.
Help yourself. Black. Empower yourself.
A, bo... No. 8-bitowca. Ja tu mam najfajniej... Ja tu mam...
Pandora.
No jest, teraz dają pakiet emotek.
Dotyk dłoni
Nie, to są w czacie, podczas czatu. Na przykład tego...
dotyk czegoś znajomego i czegoś zupełnie nowego.
Mam smutnego.
Dotyk tego, za czym tęsknimy i do czego nagle nam tak śpieszno.
Ti!
Chcemy
Nie, emotki zrobili spoko.
normalności.
Na przykład tego Leona, bo Leon jest rare.
I jeszcze dziś ściągnij aplikację Protego Save
Dobra.
Protego Safe. Wszystko w twoich rękach.
No ale emotka z nim był rare. Dobra, to co... Czekajcie, ja poproszę... Suggestion Brawler.
Zróbcie miejsce dla
Suggestion Brawler. Sandy weź. Weź Sandy!
Będzie dobrze. Przemycamy 2 tony marihuany przez granicę.
Trolek, weź Sandy.
Co może się stać? Schowaj. Masz dzidziusia.
Dobra, dobra.
Kocham małe dzieci.
Ciebie, Suggestion Brawler.
Millerowie.
Weź Barleya, weź Barleya. Ja gram Pamką, muszę wygrać jeden mecz Pamką, żeby mieć już questa. A ja umiem do...
Pomóż tej osobie odwrócić zły los i zrób jej niespodziankę.
Ekstra. Robimy remont?
Dobra, mamy Tarę, mamy Barleya i mamy Karla. Dobra, mamy gwiazdkę i można byłoby się tak kampić w krzakach i się wycofywać.
Będzie malowanie, będzie dekorowanie, będzie meblowanie.
O.
Bardzo mnie to cieszy.
Więcej informacji na tvn.pl, zakładka castingi.
Uuu. Dobra, ja idę.
Na wakacje.
O, muszę cię uleczyć! Lecz się! O nie, mam Tarę! Dobra.
Stary, dzień w dzień mógłbym tak żyć. Sztywniutko.
<laughs> Intensive. Idę się... A!
Cały tydzień na walizkach.
Zdechłem.
Czy reszka codziennie od 20 w TTV.
Dobra.
Na program zaprasza sponsor.
A, Karl znowu z ultem! Fuck!
Kontrol.
Na program zaprasza sponsor. Dostawca internetu Orange Światłowód.
Na program zaprasza sponsor, właściciel marki Morliny, producent kiełbas.
Dobry wieczór, ale już po przerwie Miłosz gra o wielkie pieniądze, ale zaczynamy od małych pieniędzy, na razie 1000 zł do wygrania.
Leżysz! O!
Żeby to były małe pieniądze, ale wskażę
Uciekać! A mnie ktoś ogląda. Jej!
jeszcze na samym dole. Jeśli w zgodzie z nazwą lemoniada powinna być z cytryn, twierdzi
Dobra, Tarę mam na karku. Dostała lak. Karl, giń!
1000 już jest, gwarantowany 1000.
Lecz.
Grajmy dalej. Pytanie za 2000 zł.
Yes!
Był premierem dwa razy, ale za pierwszym nie zdołał utworzyć rządu. O kogo chodzi? Tadeusz Mazowiecki, Jan Krzysztof Bielecki, Jan Olszewski czy Waldemar Pawlak?
Dobra, dostałem 250 za free, za pamkę. Teraz gra...
Dwa razy był premierem.
Dwa razy był premierem. Staram teraz pomyśleć, kto był dwa razy premierem.
Oui, co my tu mamy? Na Gemgrabie coś mamy? Nie. Na Brawlballu coś mamy też.
Mazowiecki to był pierwszy premier chyba w ogóle Polski.
Na Brawlballu mamy.
Generalnie moja wiedza historyczna i polityczna jest dosyć...
Dobra, otwieram Big Boxa. Dostałem tego, do Maxy. Gdzie jest Max? Tu jest Max.
Coś mi chodzi
No ma.
po głowie Waldemar Pawlak, ale nie mam przekonania.
Ja muszę 10 winów.
Mój przyjaciel na pewno będzie znał odpowiedź na to pytanie, bo to jest jego działka.
No.
Na pewno, tak?
Na pewno.
A jak ma na imię twój przyjaciel?
Krzysztof.
Kto to jest?
Ja mam 30 chyba 8, 30.
Przyjaciel ze studiów, z którego poznania.
Ze studiów których?
Jak ja studiowałem, to się po prostu poznaliśmy. On studiował stosunki międzynarodowe.
Czekajcie, co by... Dobra, ja mam teraz... Gramy Brawlballa, cicho, gramy Brawlballa. I teraz patrzę, za co dostanę najwięcej teraz.
Pytanie,
Frankiem, ja zagram Frankiem.
czy...
Weźmy sobie tego pierwszego Star Powera.
Czyli bez Krzysztofa zaznaczyłbyś Pawlaka?
Myślę, że tak. Coś mi gdzieś tam z tyłu głowy. Bo Pawlak był premierem, tak?
Kurwa ma, co wygracie Brawl Stars, to wyjebane chuj, że kiedyś chuj gra.
Dwa razy.
Zakładając, że Waldemar Pawlak siedzi teraz przed telewizorem i nas ogląda.
Deal. A! A!
Ciekawe, co sobie myśli.
Mhm.
No kurde, dajcie mi ich zabić! Aaaa!
No dobrze.
Mhm.
Chciałbym zaryzykować, ale
Strzelaj! Ja
Ale zaryzykujesz?
mam pod zwiększone obrażenia.
był premierem dwa razy, ale za pierwszym razem nie zdołał utworzyć rządu.
O!
Dobra, trudno, najwyżej. Może pułap będę na później.
Już! Podaję!
Ostatecznie poproszę odpowiedź.
Już! Zwycięstwo! Nie.
Dziewczyny, czy on zawsze tak ryzykuje, czy tylko dzisiaj wyjątkowo u nas w studiu?
Chyba wyjątkowo.
Ja widziałem tak, że przegrana drużyna dostała Star Playera. I to really.
Dzisiaj takie przemyślane ryzyko i zaznaczyłeś odpowiedź, która jest poprawna.
O nie! Rambo wylazł. O ktoś! Mortis! Mortis! I to jeszcze taki... O, dobra, oni nie żyją już.
Pierwszy raz został premierem w 92 roku na 33 dni po obaleniu rządu Olszewskiego, a drugi raz w październiku 93 lipca 95.
Podaj! O!
Ja miałem tak, on został premierem, więc
No, rzucił mną!
Ale to masz dobrą pamięć.
coś mi tam gdzieś Chodziło z tyłu głowy, no.
Siedziałeś na dywanie, oglądałeś telewizję, na pewno tak.
Dajcie mi zabić ich, bo muszę zabić, żeby dostać boosta pod obrażenia.
Cudownie. Miłosz, no masz 2000 zł i w imponującym stylu zarobiłeś akurat.
Nie, ty strzeliłeś. Ty strzeliłeś.
To się zdecydował na takie ryzyko. Bardzo się cieszę, bo dobra zapowiedź na to, co będzie dalej.
O, ała! Ty gnoju, czemu? No szkur!
Tak?
Nie ma.
Czy tak jest, tak? No dobra, to w takim razie według przeczucia trzy następnych pytania, zostało ich 10.
Dajemy, bo to... Dobra, czekaj, ja to ich rozwalę.
Oto pytanie za 5000. Co z tego może być soniczne? Skala głosu,
Kolejny star player dla mnie.
gama barw, szczoteczka do zębów.
No, szczoteczka soniczna.
Lecimy jeszcze raz. Już 12 minut filmu będzie.
Co to jest?
Szczoteczka, która wytwarza silny prąd, strumień wody, który wnika między szpary zębowe i dzięki temu oczyszcza z różnych drobin i bakterii.
To bij!
A jeszcze raz przeczytam pytanie, co z tego
Spokojnie, jasne.
Nie, nie zdążysz.
Szczoteczka do zębów. No tak.
O kurde.
Szczoteczka do zębów soniczna.
<laughs>
Proszę o zaznaczenie odpowiedzi D. Ostatecznie.
Proszę bardzo. Twierdzisz, że to jest taka szczoteczka i soniczna, bo ta woda, tak?
Gra jak bot.
Tak.
Czekaj.
Technologia opiera się na wytwarzaniu fal dźwiękowych.
Mhm.
Dlatego te szczoteczki czyszczą lepiej niż zwykłe elektryczne. <laughs> Bardzo się cieszę, poprawna odpowiedź.
Muszę tak zrobić.
Ten strumień wody właśnie jest wytwarzany pod wpływem tych dźwięków.
Aha, no rozumiem, ale dźwięk dźwiękiem, ale nie chodziło o wodę bezpośrednio, ale inaczej.
Ja też mam. Każdy dostał. Nie każdy, ten co w...
Zaznaczyłeś poprawną odpowiedź. 5000 masz, oto pytanie złotych.
No bij! Bij!
Na którym półwyspie jest ponad 160 wulkanów, z czego około 30 aktywnych? Na którym półwyspie? Kamczackim, Apenińskim, Iberyjskim czy Arabskim?
Ale to ja wam odsłaniam drogę do bramki, bo ja mam ulta, który niszczy ściany.
Wulkany kojarzą się z Włochami, a Włochy to jest półwysep Apeniński.
Najlepszy team.
Była sławne Pompeje na przykład, Wezuwiusz, tak?
Ała!
W Półwyspie Iberyjskim jakoś nie kojarzę, żeby były
Au!
wulkany.
Uciekaj! Uciekaj!
Nie? Arabskim.
Dobra, to jest ten ostatni mecz, bo nie wiem, czy ten...
No to Apenińskim.
Wejdzie mi film na YouTube. Ała, dostałem.
Chciałem powiedzieć, że masz jeszcze czas, ale jak mówisz ostatecznie, to oczywiście, proszę uprzejmie.
Zatrzymałem tego.
Kamczackim wykluczyłeś, tak?
Bibi.
Wykluczyłem.
Dlaczego?
Jakoś mi się te Włochy kojarzyły z Półwyspem Apenińskim i tam były dużo wulkanów.
Kamczackim to poprawna odpowiedź. Kamczatka leży w ogóle na skraju pacyficznego pierścienia ognia. A i to wszystko w ostatniej chwili naszego programu.
Wjadę, wjadę! Już! Już! Już!
Cieszę się, że ci się podobało.
Koniec!
Nam myślę też. Szkoda tylko, że zaledwie 1000, bo musiałem wydłużać budżety Miłoszu, bardzo dziękuję za ciekawą grę, a my spotykamy się w kolejnym odcinku Milionerów.
I kto dostanie? Trzeci MVP z rzędu. GG! Dobra, ja już ten film kończę, bo jest długi.
Do zobaczenia.